Witam. Przygotowałem młode <clears throat> jaśniaki do szczepienia. Postanowiłem poszczepić dzisiaj akurat. Młode groszki są takie jaśniutkie. Wszystko młode. A parę sztuk jest łomżyńskich. A wszystko młode z tego roku jest 20. I ten akurat, co tutaj jest z tym nawitym łebkiem, to przyleciał taki żałobniak do mnie. Takie młodziaki będziemy szczepić. Kurczaki już jest 21. A resztę doszczepimy tam murzynów czy czego. Pozdrawiam.